Dioz zakończył działalność, po czym ogłosił, że jednak nie kończy, ale za to będzie pozywał twórców, a oni odpowiadają. Federacja Prime z kolejną propozycją do Sylwestra Wardęgi proponują pokazanie wcześniejszych wyników pay-per-view. Tymoteusz Puchacz wypowiedział się na temat użytkowników Twittera publikujących między innymi wpisy na jego temat. Platforma YouTube postanowiła dać opcję drugiej szansy zablokowanym twórcom. Łatwo Gang i Edd Sheeran zgodnie z zapowiedziami nagrali wspólny utwór. Zacznijmy od głównego tematu, czyli ponownie Diozu, ponieważ ogłosili zakończenie działalności, po czym jednak zmienili zdanie i zapowiadają pozwy. Przedwczorajsze ogłoszenie o zakończeniu działalności Diozu finalnie nie stało się faktem, a patrząc na wczorajszą aktywność, chęci do zaprzestania działalności szybko im przeszły. Efektem ubocznym nagłaśniania sytuacji był oczywiście wygenerowany zasięg. No i wczoraj po południu wrzucili nagranie z hasłem Dioz nie zamierzamy się poddać. Informują w nim, że w kilka godzin, co jest bardzo, nazwijmy to, imponujące, ponieważ petycja została opublikowana o północy w nocy z środy na czwartek, została ona podpisana przez kilkadziesiąt tysięcy osób.
Wczoraj kilkadziesiąt tysięcy osób i kilkadziesiąt organizacji powiedziało nam, że nie możemy zakończyć swojej działalności, bo wyznaczamy kierunek, w którym powinno iść społeczeństwo. I nie poddamy się. Dopóki nas nie zamkną, nie poddamy się.
Natomiast zapowiedź i następnie ogłoszenie zakończenia działalności wraz z nagraniem jest tym bardziej, nazwijmy to, zaskakujące, że kilkanaście godzin później opublikowali dokumenty mające świadczyć o tym, że prokuratura odmówiła wszczęcia wobec nich dochodzenia, tutaj cytując. W odpowiedzi na złożony w trybie ustawy o dostępie do informacji publicznej informuje, iż postępowanie w sprawie znęcania się nad zwierzętami w ośrodku DIOZ zostało zakończone wydaniem w dniu szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, data zatwierdzona przez prokuratora, postanowienia o odmowie wszczęcia dochodzenia. W załączeniu przesyłam kserokopię wymienionej decyzji końcowej. Natomiast opublikowane zostały jedynie dwa fragmenty tego pisma wraz z komentarzem, że prokuratura zaorała hejterów DIOZ. Dodali, że osoby, które najwięcej mówiły o rzekomych przestępstwach, nigdy nie były w ośrodkach, a ich zeznania wzajemnie się wykluczały. Nie przedstawiono na żądanie śledczych żadnych niezmanipulowanych dowodów. Świadkowie rzekomych nadużyć nagle zniknęli, a przedstawione materiały nie ukazywały sytuacji w DIOZ. Dodali również, tutaj cytując, dziś prawda jest po naszej stronie. Natomiast informacja o odmowie wszczęcia postępowania została opublikowana wczoraj, dziewiątego października, kilkanaście godzin po zakończeniu ich działalności, to znaczy po tym komunikacie, gdzie moment odmowy ma datę szesnastego maja. To jednak nie koniec, ponieważ zapowiedzieli, że będą działać prawnie w stosunku do autorów materiałów na ich temat, które w ich opinii były zniesławieniem i znieważeniem Diozu.
Przy tej okazji warto się odnieść do zarzutów Stanisława R., pseudonim Koci, i zarzutów Kaspera G., pseudonim Kleps, którzy już wkrótce usłyszą kilkadziesiąt zarzutów zniesławienia i znieważenia Diozu.
Tutaj, co istotne dla całej sytuacji, w sieci w przeszłości, w ostatnich powiedzmy kilkunastu miesiącach pojawiało się mnóstwo filmów na temat Diozu. Kontrowersji jest naprawdę bardzo dużo. Na przykład twórca Koci Tata, wymieniony w nagraniu przez sam DIOZ, publikował filmy na temat właśnie ich działalności, które były podawane następnie przez kanały komentary i odbijały się szerokim echem. Klepsydra również ma zasięgowe materiały na ich temat, a zapowiedzi pozwów w stronę różnych twórców pojawiały się już w dwa dwudziestego czwartego roku i miały być to kwoty nawet po pół miliona złotych, a na chwilę obecną nie pojawiły się prawdopodobnie żadne informacje od autorów materiałów, że mają po prostu jakieś problemy prawne. Natomiast prawdopodobnie również nadal nie pojawiła się informacja, jaki jest wymiar kary w przypadku nagłośnionego wczoraj przez dioz prawomocnego wyroku, gdzie jak przekazali, sąd uznał, iż doszło do kradzieży psa. Natomiast dioz ponownie skupił się na podkreślaniu, że wyrok ma być hańbą czy absurdem. Co więcej, postanowili nie tylko pokazać wizerunki sędziów, czy przed ich nazwiskami dać emotikony czaszki, ale również wczoraj na wyroku sądowym przybić pieczątkę z hasłem „Niech spierdala”. Jak dobrze wiemy i co należy podkreślić, dioz nie zgadza się z zarzutami tamtych twórców, nie zgadza się z wyrokiem sądu, no i temat stał się automatycznie bardzo medialny. Być może dowiemy się niedługo więcej informacji, ponieważ radca prawny tworzący treści na TikToku pod nazwą Ponad Prawem poinformował o złożeniu wniosku o przesłanie wyroku pierwszej instancji wraz z uzasadnieniem.
Instagramie planują oni zakończyć swoją działalność. Dlaczego? Dlatego, że dwaj członkowie tej organizacji, czyli Konrad Kuźmiński i Eryk Złoty, zostali prawomocnie skazani za, cytując, uratowanie psa z dziurawej budy podczas siarczystych mrozów. W ocenie sądu pierwszej instancji było to jednak wykroczenie, a precyzując kradzież, co znalazło swoje potwierdzenie również w orzeczeniu sądu drugiej instancji. Nie będę tutaj dywagować o wielu wątpliwościach dotyczących działalności dioz, wszystko jest na YouTubie, każdy zainteresowany może się z tym zapoznać. Skupiając się na aspektach prawnych, złożyłem do sądu wniosek o przesłanie wyroku pierwszej instancji wraz z uzasadnieniem. Jak tylko otrzymam te dokumenty, stworzę materiał z omówieniem najważniejszych wątków. Zachęcam do obserwowania profilu.
Przejdźmy jednak do odpowiedzi twórców na wspomniane działania prawne w ich kierunku. Klepsydra opublikował wpis o treści: dioz chce mnie zlinczować. Powiem to raz i wyraźnie, oby ten wasz cały projekt zdechł i mówi się Kasper, a nie Kacper, patałachy jebane. Koci Tata również odniósł się wczoraj na kilku relacjach, które możecie zobaczyć teraz na ekranie, do zapowiedzi spraw sądowych kierowanych w jego stronę i tutaj między innymi cytując: chciałbym tylko dodać, że spokojnie, moje rozprawy z Diozem będą publiczne i wręcz będę was zachęcał do przyjścia na salę rozpraw, jeżeli sąd na to pozwoli, a dioz nie będzie chciał tego blokować. Także spokojnie o rozprawach, które dotyczą bezpośrednio mnie i dioz, będziecie wiedzieć i będziecie mogli w nich uczestniczyć. To jednak nie koniec, ponieważ na innych relacjach Koci Tata wskazał również zakończenia działalności Diozu, czy ich problemy mają mieć miejsce co jakiś czas i ma być to nastawione na rozgłos i zbiórki. Zmieniamy teraz temat, ponieważ Tymoteusz Puchacz wypowiedział się na temat Twittera oraz publikacji piłkarskiej części tej platformy. W ostatnim czasie zdecydowanie głośniej w sieci o Tymoteuszu za sprawą nie jego kariery sportowej, a występów w sabotażyście Reziego, a przynajmniej w tej części internetu i w ostatnich dniach. W pierwszych materiałach zdecydowanie najmocniej krytykowany uczestnik, natomiast będący już świadom na etapie ich nagrywania, że takie będą konsekwencje grania po prostu pod content. Zobaczymy więc, jaka będzie finalnie opinia widzów o reprezentacji Polski w piłkę nożną po prostu po całym programie. Natomiast opinia ale Tymoteusza Puchacza na temat społeczności twitterowej śledzącej i komentującej nieraz ostrzej tematy związane z piłką nożną pojawiła się wczoraj na transmisji Mokrego Suchara.
Legendarny piłkarski użytkownik na Twitterze.
Ja nie znam z Twittera nikogo, bo to jest wielki ściek ten Twitter.
Wielki. Okej, okej.
Ten Twitter to jest wielki ściek i użytkownicy właśnie tacy piłkarscy z Twittera to, to są kurwa To jest tak samo jak z tym Kowalem, nie? Właśnie o to mi chodzi, że oni tam siedzą i wyszydzają, wyszydzają kogoś ciężką pracę i mnie to wkurza, wiesz o co chodzi. Wyszydzają ciężką pracę ludzi, mnie to wkurza, no.
Federacja Prime z kolejną propozycją w stronę Sylwestra Wardęgi. Temat powraca natomiast na chwilę obecną jedynie w formie medialnych przekazów jednej strony, czyli włodarza Federacji Prime Arka Tańculi. W skrócie Sylwester w swoim ostatnim materiale poinformował, że za kilka miesięcy byłby gotów stoczyć starcie w freak fightach, ma nawet kilku patrzonych przeciwników i zamiarem jest poprawa niekorzystnego rekordu. Następnie Arek w czasie podcastu poinformował, że Federacja Prime, która sta obok Misfitsa i Clash wymieniona przez Druida, jest nawet gotowa podzielić się zyskami z gali. Wczoraj natomiast w wywiadzie na kanale Antyfakty wyszedł z jeszcze bardziej konkretną propozycją.
Nie?
Tak, tak.
Przeanalizuję, jak, jakie zyski Prime miał kilka gal wcześniej. Wiadomo, że jak, wi, wi- wiadomo, że jak Wardęga przyjdzie, to te zyski na pewno będą e, ogromne.
My możemy mu to dać.
To jest, to jest pewne.
Sy- Sylwek, my możemy ci dać dostęp do ostatnich czterech, pięciu gal. Zobacz, jak to wyglądało.
Arek stwierdził również, że mogą tak się dogadać, że przy stu tysiącach pay-per-view Sylwester zarobi lepsze pieniądze niż zarobił Fame. Ostatni okres w wykonaniu Prime zdecydowanie może zaskakiwać. Druga konferencja osiągnęła po kilku dniach lepszy rezultat niż również druga konferencja obecna od ponad miesiąca na YouTubie przed ostatnią galą Federacji Fame. Formaty pojawiające się na kanale Prime również zaskakują, ponieważ wczoraj zobaczyliśmy starcie Pawła Jóźwiaka z prezesem Tomaszem Bezrąkiem. Zobaczymy więc, jak sprzedażowo wypadnie sobotnia gala, co będzie wyznacznikiem sukcesu i ewentualnego zbliżania się do Fame'u. Zmieniamy temat, ponieważ być może wkrótce będziemy świadkami powrotów na YouTube'a, który zamierza dać drugą szansę zablokowanym twórcom. Prawdopodobnie mamy do czynienia z dość przełomową decyzją platformy YouTube, ponieważ poinformowali o rozpoczęciu programu drugiej szansy dla twórców. W skrócie pojawiła się informacja, że wielu zablokowanych twórców zasługuje na drugą szansę. Oczywiście nie każdy rodzaj blokady będzie się do tego kwalifikował, natomiast osoby mające od ponad roku zablokowane konta w ciągu kilku najbliższych tygodni zobaczą po zalogowaniu się na swoje konto opcję, nazwijmy to, zawnioskowania o powrót na platformę. Natomiast wygląda na to, że takie przywrócenie nie będzie oddawało zablokowanego konta twórcy, nawet jeśli miał bardzo je rozbudowane, a umożliwiało mu tworzenie na platformie i założenie zgodnie z regulaminem, kiedy ma blokadę, czyli jak mu zdejmą, po prostu nowego konta i rozpoczęcie od zera. Prawdopodobnie nie będzie to żaden problem dla wyników, natomiast duże konta mogą być utracone. Być może więc zobaczymy w następnych miesiącach powrót któregoś z zablokowanych w przeszłości polskich twórców. No i na koniec ciekawa informacja, ponieważ Łatwo Gang nagrał utwór z Edem Sheeranem. Dość szybki news natomiast dotyczący wydarzenia, obok którego ciężko było przejść obojętnie, jeśli śledzi się polski internet. Wczoraj na kanale Łatwoganga, zgodnie z zapowiedziami, które pojawiły się dwa miesiące temu, na jego TikToku w formie zakładu z Edem Sheeranem pojawił się wspólny utwór. Warunkiem do polskiej realizacji jednego z utworów Eda w duecie po prostu z Łatwo było osiągnięcie miliona polubień pod TikTokiem.
With me.
One million likes? Well, what would the song be?
I don't know yet. We can we can figure this out if you want.
Okay.
Really?
Yeah.
Maybe I'll sing in Polish. How about that? Yeah, if it gets a million likes, we do one of my songs in Polish. Sound good?
Okay.
Przysięgam, że nie wiem, jak to się stało.
Tak więc z aktywnością Łatwoganga nie mamy do czynienia zbyt często, jeśli już to w formie krótkich nagrań, natomiast za każdym razem jak robi się o nim naprawdę głośno, to w taki sposób, że mało kto mógłby wcześniej obstawiać, gdzie jest sufit, no i w tym przypadku na przykład współpracy z innym artystą. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie piątej rano macie tutaj na kanale takie treści. Stawcie lajka, jeśli macie podbicie, to podbicie, subskrypcję, ponieważ jest to ostatnia prosta do pięćdziesięciu tysięcy. Wielkie dzięki za wszystkie zostawione. W tym miejscu śla się miniatura z wczoraj, do której również Was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.